No dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj tak niecodziennie przy kwiatkach. Tak, żebym troszeczkę lepiej wyglądał, wam powiem. Ustawiłem się wśród tych kwiatków. Jak widać, są to surfinie. Ale czy to surfinie, czy są petunie, czy pelargonie, czy jeszcze inne kwiatki, to trzeba o nie dbać. Tak jak robi to nasza pani Ania, bo jesteśmy u niej. I słuchajcie, takie surfinie czy pelargonie są ładne ileś czasu. Jak nie robimy nic poza podlewaniem. W pewnym momencie zaczyna im brakować pokarmu, światła, jedna gałąź drugą zasłania, ziemia robi się jałowa i kwiatki nam w połowie lata brzydną. I żeby były choć takie ładne jak u Ani, tak, bo ładne, to musimy je od czasu do czasu przyciąć. Musimy także na przekwitłych kwiatkach, o, tu już taki kwiatek więdnie, nie tylko wyciągać to, co różowe, ale najlepiej oberwać z tym całym gniazdkiem kwiatowym. To się nazywa fachowo dno kwiatowe, bo tu będą wiązać się nasionka. Przy pelargoniach będą to całe kwiatostany, przy begoniach będą to całe kwiaty też z takim siodełeczkiem i tak przy wszystkich kwiatach. Wtedy dajemy sygnał roślinie, że jeszcze musi kwitnąć, bo nasion nie wydało. Jeżeli zostawimy parę takich gniazdek, słuchajcie, one tam w środku będą grubiały, widać zgrubienia, i tam pojawią się nasionka. Często pokazujecie zdjęcie, że powschodziły wam nowe surfinie czy petunie na kostce. I jeżeli chcecie je posadzić na przyszły rok, w jakieś skrzynki tam na dole, w ogródku, to super, bo to już nie będzie idealnie to, nie będzie ten sam kolor, nie będzie ten sam kształt wiszący, będzie zupełnie coś innego, przeważnie bardziej stojące, ale bardziej odporne będzie nadawało się do nasadzeń w ogródku, na grządki. I teraz tak, tu na przykładzie tego wiąza pokażę, że ziemia używana do kwiatów w doniczkach jest przeważnie taka czarna, błotnista dosyć, choć pulchna, bardziej czy mniej, ale jest to torf. Jest to torf odkwaszony, od zwapnowany, torf z nawozem, ale jest on porowaty, zatrzymuje dużo wody i przy częstym podlewaniu dochodzi do wypłukania tych wszystkich składników, a przede wszystkim wapnia. I często się zdarza, że pelargonie, czyli surfinie, robią się im listki fioletowe. To znaczy, że już cały wapń wypłukał się z gleby i wszystko, co byśmy nie dawali tej roślinie, jakiekolwiek nawozy, one już nie będą przyswajalne. Czyli musimy dodać, rozrobić któregoś razu nie nawóz w tej konewce, tylko odrobinę wapna, na przykład magnezowego, i tym podlać. Czyli spowodować, żeby znowu ten odczyn w tej doniczce był obojętny. Jak jeszcze przytniemy parę na zmianę, parę tych naszych gałązek, to zobaczcie, co się dzieje. Młode pędy, które będą później, późną jesienią, pięknie, zdrowo kwitły i będą gęste. Zastąpią nam w tej chwili te długie, wiszące pędy. Także jak macie możliwość, to od czasu do czasu trzeba choć przerzedzić te gałęzie, te słabsze, te spod spodu, uciąć je i one wtedy tu zaczną odrastać nowymi, pięknymi odrostami. O, to już widać. I zastąpią nam te, co utniemy. I surfinia znowu będzie młoda, ziemia odkwaszona, czyli taka jak na wiosnę, pędy młode. Będzie to kwitło. To nie musi mieć metra długości i być tylko ładne na dole. Tak to ma być ładne od samego wierzchołka do samego dołu. Czyli przycinamy. Jak się spóźnimy z tym wapnowaniem gleby, jak się spóźnimy z urlopu, że surfinia nam czy pelargonia przyschnie, to nie czekamy, aż odbije na tych długich gałęziach, tylko po prostu jedziemy, bierzemy nożyce i robimy harakiri od razu ostro i za dwa tygodnie jest na co patrzeć. A tak będziemy patrzeć, nie będziemy zadowoleni, będziemy w stanie rozwodowym z tymi kwiatami, bo na przyszły rok już nie będzie nam się chciało ich posadzić. A tak szybko kwiata do fryzjera i znowu jest pięknie i uroczo. Tu właśnie mamy kompozycję po przycięciu, czyli wszystkie roślinki, to jest bakopa. Widać dowody zbrodni. Było przycięte. Zobaczcie, jak silnie odbija. Już są pierwsze pączki. Tak? Widać, Michasiu? Widać. Będzie pięknie kwitło. Surfinia. Zobaczcie, jak gęsto odrasta. Jak gęsto. Przed cięciem już listki były takie mizerniutkie, pędy stare, przebarwiające się i byłoby to nie za bardzo urocze. Teraz listki odbijają już ciemnozielone, zakończone masą pąków i będzie się działo. Tu zobacz, Michalina, pączek na pączku. Tak gęste, doniczki w ogóle nie widać. Tutaj chodź do petunii.
Też była przycięta, bo już łodygi były nagie i teraz mamy masę pąków. Tak jak taka doniczka wolnostojąca, możemy się umówić, że obetniemy tą stronę, z której patrzymy. Za dwa tygodnie okręcimy i znowu drugą stronę. Prawda? Można i tak. Tu pelargonie. Jak tylko kwiaty brzydkie, te kwiatostany trzeba usuwać. Pojawiają się natychmiast nowe, bo roślina musi kwitnąć, tak jest zaprogramowana i musi być gęsta i zdobić nam do jesieni. Zobacz, ile tu było już kwiatostanów, które były urwane. Po każdym deszczu, jeżeli taka pelargonia stoi pod gołym niebem, te kwiatostany robią się czarne. Trzeba jak najszybciej je usunąć, żeby po, po dwóch, trzech dniach pogody już kwiatostany rozwinęły się z powrotem. Ładne, o pięknym kolorze. I znowu przyjdzie deszczyk, chociaż go mało. Znowu czarnieje, szybko przycinamy i za parę dni cudo mamy.